Cześć, witajcie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku y, zrobimy glitch. Pokażę wam, jak zrobić tego glitcha. Będziemy trollować y, innych graczy. Y, I cóż, zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i przejdźmy z odcinkiem. Musimy wziąć, musimy mieć auto Ironmana, tamto auto, które chyba tak, znajduje się tutaj. Może być byle jakie stąd, ale nie może być inne niż to. Jedziemy tym, jedziemy tym autem. Potrzebujemy też dużo matsa, czyli około, z moich przeliczeń to by było z siedemdziesiąt około matsa. Musimy teraz nazbierać szybko. Znaczy, zrobimy tak. Tutaj musimy dać schody. To musimy rozwalić. Dajemy tak. Musimy tego typa wyjaśnić za chwilę, bo on nam zepsuje cały plan. I tutaj niszczymy. Tutaj robimy coś takiego. Ok. Czekajcie. A w sumie poczekajcie, ja tylko sobie zrobię od razu misji, misję. Okej. I teraz tak. Musimy to, y, tym autem y, wjechać o tak, o tutaj. Aha, zniszczyli nam. Musi być tak. My wjeżdżamy. Poczekajcie, bo od nowa. Dobra. I po prostu spamujemy. Już prawie byliśmy. O, jesteśmy w sejfie. Wy musicie tylko spam... Zablokowałem się. Naprawdę. Musicie po prostu spamować, wsiadać i wysiadać. A ja tutaj będę się bawił z zniszczeniem pieprzonego auta, który mi się, który mnie zablokował. Pewnie zginę, ale zobaczymy. Pyk. Nie. Dobra, świetnie. Cały czas strzelają, nikt nic nie zabija. Dobra. Czy przyjdzie otworzyć safe? Tak, tak. Sobie mamy to.
Gdzie ten chłop jest? Aha, okej, chłopa nie ma. No i jeszcze z góry. Aj. Dobra. Przejdziemy do kolejnej giereczki. Jak chodzić pod wodą? Jak chodzić pod wodą wam pokażę. I musimy polecieć na obok kuszących na tą tą. Na... Kurde, nie pamiętam, jak się to nazywa. O, w to miejsce musimy akurat polecieć. O, tutaj. Gdzieś tutaj to jest. I będziemy sobie chodzić pod wodą. Tylko musimy tam dolecieć. Musimy teraz, jak jesteśmy o tutaj, jak lecimy, mm, musimy się złapać tego, tego. I musimy spaść o tak prosto w wodzie. I widzicie to? Chodzimy sobie po prostu pod wodą. To jest glitch. Oho. Tam, gdzie jest bardziej pły-, płytko. O właśnie, na przykład tutaj. Chodzimy pod wodą. A jestem ciekawy właśnie, jakbyśmy tam polecieli. O tam. Na ty tak. Dlaczego tego już nie mam?
Okej, coś nam nie działa to tutaj. Nie, musimy od nowa to zrobić. A czy możemy tańczyć pod wodą? Możemy tańczyć. Więc widzicie. Hmm. Możemy wszystko robić pod wodą. Jeszcze tylko, jeszcze raz sprawdzimy, czy możemy. A tam możemy? Gdzieś tutaj, o. Nie, za głęboko tutaj jest. O tak widzicie. Przejdźmy do glitcha trzeciego. Okej, jesteśmy już w kolejnej gierce. Pokażę wam następnego glitcha, w którym musimy polecieć, w którym dostajecie tysiąc expa, jak tam polecicie cały czas. Polecicie dziesięć meczów, dostaniecie dziesięć tysięcy P D. I to jest taki, to jest takie, no, to jest gdzieś tutaj. I zaraz zobaczycie. Nie wiem, czy to się uda, czy to już naprawione jest. Nie, widzicie? Yy, nowy punkt orientacyjny tysiąc P D. I teraz jak przejdziemy sobie do kolejnego meczu, <clears throat> zobaczymy. Dobra, mm, i teraz sprawdzimy, czy dostaniemy znowuż tysiąc P D. No i oczywiście pik mi będzie skakał. Ok, i teraz lądujemy. No i widzicie. Cały czas będziecie dostawać tysiąc P D, jak tutaj wylądujecie, o tu. Gdzieś w tym miejscu, o tu na mapie. I jeszcze sprawdzimy jedną rzecz. Dostaniemy tysiąc P D? Wydaje mi się, że nie, bo nie mamy tego paska nawet. Nie, nie dostaniemy. Na laboratorium niestety nie dostaniemy. I dziękuję Wam za oglądanie. To będzie na tyle. Tych trzy, trzy glitchy było w tym odcinku. No, nie powiedziałbym glitchami to. Może niektóre te dwa były glitchami, ale jeśli Wam się odcinek jeszcze spodobał, zostawcie jeszcze łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I jeśli zostawicie tutaj tak mm, sześć łapek, sześć łapek w górę i nagram Wam kolejny odcinek z glitchami. Więc